Nie jestem idealny. Mam niepewność, bywam zazdrosny, wszystko analizuję. Mam problemy z zaufaniem, a czasami myślę, że nie jestem wystarczająco dobry. Taki już jestem. Nie boję się do tego przyznać. Ale jednocześnie jestem niesamowity na wiele sposobów. Mam ogromne serce z wieloma bliznami, duszę, która przeszła przez piekło i z powrotem. Nie każdy dzień jest najlepszy. Czasami nawalam, ale wyciągam z tego wnioski. Chcę się rozwijać i być najlepszą wersją siebie. Życie to podróż i w porządku jest mieć wady i niedoskonałości. To one sprawiają, że jestem tym, kim jestem i akceptuję zarówno zmagania, jak i mocne strony, które kształtują mój charakter. Jestem dziełem w toku, stale się rozwijam i wierzę, że samoświadomość oraz chęć uczenia się i rozwoju są kluczem do stania się lepszą, bardziej odporną osobą. Pamiętaj więc, że dobrze jest nie być doskonałym. Ważniejsze jest, aby być prawdziwym i dążyć do rozwoju osobistego i samodoskonalenia. Uznaj swoje niedoskonałości za okazję do rozwoju i samopoznania. Zostaw lajka, obserwuj.